Siemanko, siemanko, z tej strony Kapturnik i witam was w kolejnym odcinku z Reaction and Dubbing dwa. Yy, tym razem będzie, będą to dwa odcinki u pana Kacper H D Mapping, czyli mojego kolegi. Yy, są to odcinek jedenasty Rozłam, którego nie oglądałem, oraz odcinek dwunasty Polski Wynalazek. Więc cóż, będzie sobie oglądane. Czekajcie sobie jeszcze może odepnę kartę. Czekaj, gdzie to jest? Odepnij. O. Sobie tak to zostawimy. No i cóż, wpadnijcie sobie do kolegi. Na start powiem, że zmieniłem sobie tag, o tym mówiłem w poprzednim odcinku na końcu, że zmieniłem tag na, w sensie z Kwanza siedem dwa hashtag sześć pięć cztery pięć, zmieniłem tylko to Kwanza siedemdziesiąt dwa na Kapturnik, więc jak już chcecie szukać, to Kapturnik dodawajcie, pamiętajcie. No i cóż, oglądamy. Idziemy w rozłam. Kacper H D Mapping. O, już rok temu Polska, jak i Rosja dały sporą autonomię obywatelom innych narodowości. Myślę, że już w czerwcu, czyli za miesiąc, będą mogli rozpocząć powstanie. Czyli na start już mamy plan Rosji. Tfu, Rosji pierdzielę. Eee, Francji, która chce pomagać tam krajom buntującym się, eee, żeby ten, żeby wywołać prawdopodobnie jakieś, jakieś grube akcje. Zobaczymy. Hm, w ogóle Wielka Wojna, Collab i Lyra X Vision. Będę musiał to zobaczyć szczerze. W sensie, jeżeli Vision to ogląda, weź mi powiedz, czy ja będę mógł to obejrzeć. <laughs> Zrobię, bym sobie zrobił na to reaction. <laughs> Już na start śmiech na sali, super. O! Oczywiście, cesarzu, zrobimy to, co od dawna chcieliśmy zrobić. To numer Rusiany. Aha, dobra. N P E, Polski Orzeł. Ty, nie, szczerze? Zarębisty wstęp ci powiem szczerze, panie Kacper. Tak na start. dwadzieścia sześć sekund, a już mnie zaskoczyłeś. Czymś nowym. O! Tu są te. Czy to się... Tyle lat pod polskim oraz rosyjskim butem. Powstanie Chmielnickiego miało pokazać, że trzeba się z nami liczyć. A teraz nadeszła pora, by w końcu zyskać własne państwo. Ukraina! Aha, czyli te dwie autonomie połączyły się w jedną jako Ukraina. Ty leszczu, zniszczę cię z Polską szybciej niż daliśmy ci autonomię. Oczywiście. A, że ty teraz słyszysz, dobra. Jesteście tego tacy pewni? Macie jeszcze Bałtyk na głowie. <laughs> W sumie to Polska wygląda, jakby miała Bałtyk na głowie. <laughs> Ale dosłownie, nie? Tu powiedzmy ma głowę, a tu na nim leży. I takie siema. W ogóle to wygląda jakby, nie wiem, jakby to była jakaś taka postać w takim kapeluszu a la Robin Hood z jakąś przepaską z tyłu. Kto powiedział, że będę z nim walczyć?
Spokojnie, damy sobie z nim radę, nie musisz panikować. Przekonajmy się więc. O, coś tu teraz będzie się dziać. Czy teraz się dzieje coś w Europie Środkowej i ten. Najpierw bat węgierski, potem austriacki, a teraz znowu węgierski. Czas się wyzwolić. Co teraz się... Ech, no to właśnie zaczął się mój upadek. Wyślę do nich wojsko, ale i tak się nie pod... ale i tak się nie podniosę z tego. Na pewno powstańcy na Bałkanach i w Siedmiogrodzie się szykują. Miło było patrzeć na mój ogromny kraj. Co obstawiam? Że albo, albo Węgry zostaną podzielone na dwie, na dwie strefy, albo na trzy, że jedna, jedna tam tu, jedna gdzieś tutaj i biedna ta. Jezus, jak, jaka normalna osoba rozpoczyna powstanie, kiedy ich żołnierze nawet nie wiedzą, jak się walczy? Dziwne. Widać, że nie doceniasz przeciwnika. Wiesz dobrze, jak to się zawsze kończy. Dokładnie. Republika ba ba Baltaniki? Co? Czekaj. Ja może to źle czytam, ale to może Bałtaniki, ja to będę czytać, nie wiem. Yy, w, ra w razie czego poprawcie mi w komentarzach, czy mam to czytać Baltaniki czy Bałtaniki. Bo totalnie nie wiem. Pff, skoro chcesz zająć sobie tą Łotwę, to musisz przejąć kontrolę nad Rygą. Jaka szkoda by była, gdyby mieszkańcy zrobili sabotaż i mordowali twoich żołnierzy. No ty chyba sobie żartujesz. Jaka mina. Co, co teraz? Co to? Co tu się teraz dzieje? Bardzo ciekawe jest to, że nikt inny nie postanowił się zbuntować. Przecież walki trwały ponad dwa miesiące. Dobra, muszę się ogarnąć. Muszę przesłać część wojsk z frontu Ukrainy na front, gdzie są rebelie. Ty, ale co tu się nagle stało? O, no i rebelia, adie. Ale tu przejmują. Ale jak tu gładko idzie w ogóle. Kurde, naprawdę tak musiał stać? Niestety, ale tak trochę szkoda mi tych terenów, ale trzeba żyć dalej. Masz już to, o czym mówiłeś? Oczywiście, że tak. Teraz Ukraina będzie się tylko cofać. Do buntu na Słowacji minęły już dwa miesiące. Węgry opadają, czyli czas opuścić tonący statek. Co tu teraz? No właśnie, tu łączą teraz. No ty chyba sobie żartujesz. Dlaczego akurat kiedy myślałem, że najgorsze już minęło, to musiałeś pojawić się ty? Mogłeś się tego spodziewać. Rumunia? Co? Ciesz się, że chociaż Słowenii ci nikt nie wyrwie. Dość! Węgry, muszę ci oddać dług sprzed kilku lat.
Idę ci na pomoc. A, i to jest to. Dziękuję, Włochy. Włochy teraz pomagają Węgrom. Nieźle. O! Tu to... Pff, co tu się stało? Czekaj. Patrz, patrz jak tu idzie. I nagle pff, wyrwało kawałek. Panie, czy pan coś chyba zapomniał, czy, czy to tak miało być, że z buta nagle wyjeżdża, ale tu przejęli trochę. Cholera, to nie tak miało wyglądać. Rosja jak zwykle ma taktykę, cała wstecz i czekamy na zimę. Już możesz się poddać. Dobranoc. No, no i przejęli sobie protektorat z powrotem. <laughs> No cóż, to chyba wszystko. Nawet szybko ta wojna poszła. dziewięć miesięcy. No, no chociaż mogłeś oddać mi tereny sprzed wojny. Przejąłem tereny Ukrainy, więc zamilcz. Czekaj. A! Bo tu, tu jest ta granica tego protektoratu, który był wcześniej ustanowiony. Przejąłem tereny Ukrainy, więc zamilcz. Spoko. No i takie zamilcz i do widzenia. I się goni. Haha. Udało się. Ty w ogóle patrz, ta, to taka mała Słowenia, a to takie, takie ten, na Węgry takie smutne. Udało się. Mamy kolejne państwa do sojuszu. Szkoda tylko tej Ukrainy, ale jak widać byłaby ona fatalnym sojusznikiem. Ale musimy o czymś ci powiedzieć, Francja. Tak? A niby o czym? A to niby o czym? Jak jeszcze walczyłem z Węgrami, to zauważyłem, że oni coś przewozili do Polski. Najprawdopodobniej oni coś muszą na nas szykować. Okej, w takim razie trzeba dać nowy cel moim ludziom na ich, na ich terenach. Trzeba się dowiedzieć, co oni kombinują. Na pewno nic ciekawego. Też mam pewną sprawę, Francjo. Fer Serbia ma? Serbia? O co chodzi? Chodzi o Rumunię. Skoro się zbuntowała przeciw Związkowi Zjednoczeniu Warszawskim, to myślę, że nie powinno być przeszkód, by z nami współpracowano. A jeszcze nam po... Oraz jeszcze nam pozostaje Grecja. Ona tak naprawdę nam utrudnia plan zjednoczenia Bałkan. Dlatego też proponuję atak na nią w przeciągu następnych kilku lat. Wiesz, tylko mamy problem z tym. Po ostatniej wojnie z naszym udziałem Grecja została mocno wsparta przez sojuszników, przez co atak na nią musi być bardzo dobrze zorganizowany.
No dobra, a co z Rumunią? Myślę, że sojusz z nią jest bardzo, ale to bardzo opłacalny. Tak, wiem o tym i właśnie idę z nią o tym porozmawiać. Okej, czyli Rumunia... Czyli teraz Serbia ma pomysł, żeby Rumunia dołączyła do, można powiedzieć, paktu francuskiego. Czyli no kolaboracji przeciw antypolskiej, że tak to ujmę. No cóż, zobaczymy, jak to się potoczy. Witaj, Rumunio. Cieszę się, że mogę z tobą porozmawiać. Również się cieszę, Napoleonie. Jednak co cię sprowadza do mnie? Ja tutaj z małym pytaniem. Twoje zwycięstwo było bardzo majestatyczne. I chcę, abyś dołączyła do naszego sojuszu. Z całym szacunkiem, ale nadal jestem po stronie Polski. Oni cię za niedługo wyrzucą z twojego sojuszu za atak na ich bratanka. Nie wyrzucą, ponieważ potrzebują mnie przeciw tobie. Ale wiem, że jestem dla, dwu- dla dwóch stron dobrym miejscem strategicznym, dlatego tobie odmawiam. A weź. Jeszcze cię zniszczymy. Zobaczysz. Żegnaj i nie wracaj tu do mnie nigdy. Wrócę, tylko z wojskiem. No, jasne, już weź, przestań fantazjować, bo ci to nie wychodzi. W ogóle jak muza pasuje też. I co, to tyle? Nie, no jeszcze trochę jest. Ty, bo coś tu pustka tak na... A, bo lata mijają, dobra. Się dopiero teraz kapnąłem. Polsko, Polsko, Polsko! Nie wierzysz, co mój inżynier wymyślił. Czyżby odkrył nowe zastosowanie dla stali? Owszem, ale to jest odkrycie na taką skalę, że musimy to powiedzieć całemu sojuszowi. Ja co nieco też wymyśliłem. Jak na to patrzę, to jest to bardzo przydatne do walki. U mnie jest bardzo podobnie. W skrócie, to maszyna, która może jeździć jak koń i strzelać jak armata. O, o ja pier. Moje podobnie, tylko pływa jak ryba. Zjednoczą to i będą mieli pojazd, który będzie pływać, strzelać, po prostu będzie zmiatać wszystko z powierzchni globu. Hmm, czyżby to był stalowy okręt? Tak, ale jako iż jest inny i bardziej bojowy, to jest to okręt bojowy, ale lepsze nazwy trzeba na to wymyślić. Racja. A ja właśnie nie wiem, jaką nazwę temu dać. Bo raczej nie armatoń. <laughs> Jeszcze się coś wymyśli. Dopiero wtedy ogłosimy, co żeśmy odkryli. No dobra.
Okej. No i to tyle. Ty, zarypisty w ogóle bal z tym, tym, z tym takim okiem takim, z którego powiewa taka moc jakby. <laughs> Nieważne, dobra. Przechodzimy do następnego odcinka bez zbędnego, bez zbędnych ceregieli. Dlaczego mimo tego, że Rumunia walczyła przeciw nam, jest ona nadal w naszym sojuszu? Jakim kurde prawem? Polsko, możesz mi to wytłumaczyć? Jezu, już ci to mówiłem. Rumunia jest w naszym sojuszu z jednego powodu. Jest ona nam bardzo potrzebna w przyszłych wojnach z Francją. Aha, fajnie, czyli ja dla ciebie nic nie znaczę. Nie, po prostu Rumunia zyskała nowe tereny. Co niby chcesz mi zrobi- im zrobić? Też tereny Siedmiogrodu wydaje mi się nie były jakieś ważne dla ciebie. Nie, wcale. Straciłem kolejne tereny oraz ważnego wasala. Serbia na pewno już się na mnie szykuje oraz ona przecież ma jakiś plan odnośnie Bałkan. I tu właśnie pojawiamy się my, którzy obronimy sojuszników w wojnie. Zaraz. To brzmi, jakbyś specjalnie chciał mnie osłabić, bym teraz musiał siedzieć w twoim sojuszu. Tyle, że możesz równie dobrze wyjść, zdradzić mnie i pójść po sobie do Francji. Ja ci tego nie bronię. Ech, dobra, wygrałeś tym razem. Austria, bardzo się cieszę, że mogliśmy bliżej współpracować nad modernizowaniem naszej armii. Udało nam się w końcu wymyślić też nazwy dla naszych wynalazków, więc chyba możemy ogłosić Zjednoczonym, co udało się wymyślić naszym inżynierom. Również się cieszę z tego, co udało nam się osiągnąć. Naprawdę to jest przełomowe odkrycie. A żebyś wiedział. Dzięki nim uda nam się pokonać spokojnie Francję. Nie bądź też tak podekscytowany. Francja pewnie też prędzej czy później odkryje nasze plany i też zacznie nam samą skalę produkować czołgi i statki. Dlatego, aby do tego nie dopuścić, nasze plany muszą być ultra tajne, żeby nikt niepożądany ich nie zobaczył. Zgadzam się. Nie możemy tak szybko dopuścić do odkrycia planów przez Francję. Czy wasze odkrycia faktycznie mogą dać przewagę w walce? Tak, taki pancerz jest odporny na zwykłe pociski karabinów. Naprawdę potężna eksplozja może go uszkodzić. Uszkodzić? Czy to oznacza, że coś może... W sensie kilka takich eksplozji mogłoby tylko by to zniszczyć, ale to musiała być naprawdę mocna eksplozja, podejrzewam. Więc no, podejrzewam, że zniszczenie czegoś tak, takiego wynalazku, który oni mają, nie będzie takie łatwe. Czy mogłem dzięki nim odzyskać to, co mi zabrała Serbia?
Owszem, możesz. Tak, tylko moi obywatele nie chcą już wojen i mi się buntują, ponieważ ty mnie doprowadziłeś do stanu, w jakim obecnie się znajduję. Już ci to mówiłem, to nie ja doprowadziłem twój kraj do upadku, a twoje problemy wewnętrzne. Pragnę ci przypomnieć, że sześć lat temu ci pomogłem z utrzymaniem Wołoszczyzny, która po roku mi odebrała kolejne tereny, tak to bym nadal miał Siedmiogród. Tego nie mogłem niestety przewidzieć, więc nie zwalaj winy na twój, za twój stan na mnie. Równie dobrze mogłeś mi pomóc ze Słowacją lub później z Rumunią. Akurat co do Słowacji, to przecież wtedy dostawałem Lańsko od Litwy, a potem atakowałem Ukrainę, więc kiedy miałem ci pomóc? Na pewno miałeś jakieś oddziały, które mogłyby mi pomóc. Nie, nie miałem takich oddziałów. Możecie łaskawie przestać się kłócić? Mamy teraz sprzętową przewagę nad Francją i ich sojuszem. Możemy teraz więcej niż oni. To akurat jest prawda, ale też musimy poszerzyć swoje granice w Afryce i na Półwyspie Arabskim. Od ponad dwudziestu lat nie tykaliśmy się swoich kolonii, to akurat jest prawda. Tam jest tyle różnych surowców, które pozwalają się wzbogacić. A my dajemy możliwości Francji przejęcia tego dla siebie. Ja postaram się zająć więcej terenów północnej Afryki, tylko te tereny mnie interesują. Ja na razie nie zamierzam, ekspa- nie zamierzam ekspansji w Afryce oraz nigdzie indziej. Muszę się zająć tymi planami statków. Okej. Tyle prób zyskania ich tajnych planów i nadal nic z tego. Skubani dobrze tego chronią. Niestety chyba też Polacy się dowiedzieli, że mam organizację na ich terenach, ponieważ strasznie wojsko grasuje w różnych miejscach kraju. Zaś my mamy dobry plan działania, jeśli chodzi o, zobacze o zobaczenie, czy, zobaczenie, co oni kombinują. Jak dobrze wiemy, Grecja jest bardzo dobrze chroniona, więc ten sprzęt też musi do niej trafić. A my kontrolujemy sporą część szlaków, którą, którymi mogą okręty popłynąć. Jedyną wadą jest to, że mogą oni to wysłać przez Rosję do Turcji i z dala od waszych wybrzeży zrobić szybki transport do Grecji. Masz właściwie rację, lecz i tak jest to bezpieczniejsze od waszych przeszukiwań w środku wrogiego kraju. Co racja, to racja. Jednak też jest to jakiś sposób na odnalezienie tego, co oni przed nami ukrywają. Też w sumie masz rację. Słuchajcie, przecież ja też mogę ich szpiegować. Słowacja? Ty jesteś krajem, który jest otoczony przez samych wrogów. Nawet nie mamy jak wysłać do ciebie wsparcia.
Cóż, i tak dalej mogę to zrobić. Ogarnąłem swój kraj na tyle, by móc nawet pokonać Czechy, a nawet pewnie i Węgry, kiedy mają kryzys. W ogóle pytanie, co tu jest? Co to za... A, dobra, jestem głupi, to jest ten Szwajcaria, bo tak przez chwilę sobie na to patrzę i sobie myślę, ty, co jest? Czemu tu nie ma flagi? Halo, jest wszędzie country ball tutaj, nawet na Islandii, która jest zasłonięta, a tutaj jakoś nie ma. I takie, o co chodzi? I tak jak pomyślałem, chwila, przecież jest jeszcze Szwajcaria, geniuszu, takie super. No dobra. Czyli co mamy póki co wiadome? Yy, tutaj no był kryzys krótki między tymi dwoma państwami. Odkryto te nowe projekty. Francja tu coś kombinuje, żeby te plany przejąć. Tylko no, Polacy się bronią. Tutaj kraje bałkańskie ko- też kombinują, co tu wykminić, żeby przejąć te plany, bądź ich może nawet prototypy. Yy, no i cóż, zobaczymy, co się będzie toczyć dalej. Jesteśmy w połowie. Dobra, w sumie czemu ma nam nie pomagać? Damy radę na spokojnie. No dobra, niech będzie. Czyli do Francji przyłącza się Słowacja. Ileż to lat minęło? Ileż to od tej wojny już nie mamy suwerenności. Naprawdę nie musiałem się wtedy poddawać. Mogłem zaufać Francji Napoleonowi drugiemu, patrząc jak teraz jego syn pięknie rządzi Francją. Teraz muszę być pod duńskim butem i nic nie mogę z tym zrobić. Oni teraz jeszcze mają tak nowoczesną armię, że nie mam jak z nimi teraz nawet zawalczyć. Chociaż w sumie też mogę po cichu dać Francji to, co Polska i Austria odkryły. Może Napoleon trzeci przymknie oko na, oko na zdradę sprzed ponad dwudziestu lat? Na pewno wiedział o tej wojnie, ale może teraz dramatyzuje. Przecież na pewno chce on się dowiedzieć, co Polska ma za asa w rękawie. Te, tylko teraz kolejne pytanie. Jak tu się spotkać z Napoleonem? A co gorsze? Jak zdobyć te plany czołgów i statków? Nie jest to łatwe zadanie, ale cóż, trzeba jakoś walczyć o wolność. Co ta Szwecja kombinuje? Noż cholera, ileż można czekać na to, aż w końcu dadzą radę zdobyć te plany, które są takie ważne dla Polski. Nie wiem, do Grecji również tego nie wysłali jeszcze, chyba. Chyba produkcja tego jest strasznie ciężka, lub faktycznie wysłali to bardzo daleko od naszych brzegów. Nie wiadomo, może tak, może nie. I przesuwamy się już dość daleko, bo do tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego? A nie, patrz, dalej siedemdziesiąty drugi, siedemdziesiąty trzeci. Szczerze nie wierzyłem, że produkcja naszych wynalazków będzie aż tak kosztowna. Minęło tyle lat, a my nawet nie mamy odpowiedniej ilości dla nas, a co dopiero dla całego sojuszu.
Dobrze, że chociaż Francja nie ma jak zdobyć naszych planów. Dobrze wiesz, Polsko, że uzbrojenie naszego wojska w nasz nowy sprzęt nie będzie w stu procentach gotowe do tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego, więc do tego czasu nie mamy aż takiej przewagi, jaką chcielibyśmy mieć. Dlatego też nie możemy mieć takiej pewności na wygraną, ponieważ Napoleon może znacznie szybciej nas zaatakować. Masz tutaj w stu procentach rację, ale też patrząc na raporty, jakie do mnie spływają, to do wojny nie dojdzie za szybko. Napoleon szykuje się do dalszej ekspansji na Afrykę, a nie na wojnę z nami. Ekspansja na Afrykę, mówisz? Czy wiesz, na jakie tereny chcą oni uder- chce, chce ona uderzać? Niestety nie mam na ten temat żadnych informacji, lecz jest wielce prawdopodobnie, że chce ona zaatakować tereny na południe od kolonii Hiszpanii. Cholera by to wzięła. Francja chce mi, chce mi utrudnić w poszerzaniu po nich swojej kolonii. Właściwie ze mną jest podobnie. Francja chce utrudniać nam rozwój. Lecz nie wie, jakiego mamy asa w rękawie, którego ciężko pokonać. Też racja. Lecz myślę, że najlepszym sposobem na uprzykrzanie Francji życia jest zajęcie terenów na południe od ich kolonii. Tak zmusimy ich do innych wypraw morskich na inne brzegi Afryki, gdzie też może nie być bezpiecznie. Jeśli macie jak teraz wyruszyć na ekspansję, to właściwie możecie tak zrobić. Dla pewności zróbmy to za rok, żeby spokojnie wyruszyć z całą pewnością na tą wyprawę. Haha, nie wierzę. Doprawdy wystarczyło udawać Austriaka, żeby zdobyć te plany czołgów i statków? To nie do wiary. Dobra, dość ekscytacji. Teraz trzeba to jakoś przekazać Napoleonowi. Teraz pytanie, jak się dostać do Francji, skoro cieśniny kończące Bałtyk są pilnowane przez Danię? Chociaż może uda się wysłać okręt z jednego z bliższych portów obok Morza Północnego. I w sumie jest na to szansa. Mamy taki port w, w, Göteborgu, w Göteborgu. Może być problem taki, że jest to niedaleko Wysp Duńskich i jest między Norwegią a właściwie Danią, więc jest to ryzykowne. Ale no cóż, trzeba ryzykować dla dobra kraju. Tylko jak coś nie wypali, to będzie źle. Polacy w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym pokazali, że mimo fatalnej sytuacji może to wyjść. Może im to nie wyszło, ale mi na pewno wyjdzie.
I co, to koniec? Ruszamy. Okej, czyli... Czyli Szwecja zdobyła teraz plany, plany polskich czołgów i statków. Yy, I ma zamiar to wysłać do Francji. Aczkolwiek podjęła teraz dość poważne ryzyko w postaci tego, że może stracić te plany, co mogą po prostu zostać złapani przez kogoś z Sojuszu Polskiego i skończyć się to może nieciekawie. Cóż, ciekawie wyszło, ciekawie. dwadzieścia pięć minut nagrania, by the way. <laughs> Trochę sobie nad tym posiedziałem, ale cóż, trzeba nagrać jakiś materiał koniec końców. Więc cóż, mm, dzięki bardzo za obejrzenie tego odcinka kolejnego. Już miałem nawet w chronologii którego. Ale dzięki bardzo za obejrzenie. Jak się spodobało, wiadomo, łapeczka w górę może być zostawiona. Jeżeli chcecie więcej, piszcie mi na Discordzie, taga zostawiam w opisie. Pamiętajcie, kapturnik hashtag cztery pięć... Nie, sześć pięć cztery pięć, przepraszam. Eee, no i cóż, suba zostawiajcie, bo chcę do wakacji wbić może chociaż te dwadzieścia pięć subów. Jeżeli dobrze pójdzie, to może pięćdziesiąt. Słuchajcie, na Discordzie przez jakiś czas miałem taka ciekawostka napisane, że chcę wbić dwieście subów do, na głównym koncie i na pobocznym wbić stówę, ale przy takich przyrostach, jakie są praktycznie zerowe, zdaje mi się to niewykonalne. Więc cóż, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i cześć!